Hej, siemano, witam was, jestem Divioner. To jest gra Europa Universalis trzy. No i zapewne wiecie, że to jest Imperium Polskie. Mianowicie de facto i prawdopodobnie kontynuujemy naszą przygodę z tej gry. Z racji, iż dwa tygodnie dopiero był ostatni odcinek, postanowiłem, że e, jeszcze coś nagram. Bardzo dużo zacząłem sobie serii, mm, serii z wow, serii z Europa Universalis cztery i pojawi się jeszcze jedna. A nawet jeszcze dwie, a nawet jeszcze więcej zapewne. No ale póki co mam jeszcze Imperium Polskie, które nie umarło. Mm, jeszcze to, to żyje. Cholera, mamy bardzo dużo buntów i teraz nie jestem w stanie tego ogarnąć. Widzę, że jesteśmy po wojnie. Po wojnie mianowicie pewnie prawdopodobnie i de facto chyba coś mi się z tym Korsanem coś tutaj... E, Horsanem, Korsanem, Horsan. Jeden dik. O! Wow. Morale w armii. Plus dwa stabilności. Czy mamy tu jakąś opcję yy, narodową, która nam znacznie osłabi stabilność? Nie mamy. Więc yy, zmuszeni jesteśmy do przyjęcia do przyjęcia. Co to jest? Retico Commendo. What the hell is fucking that? Nawet nie wiem. Jesteśmy mm, zmuszeni wręcz przyjąć dziesięć prestiżu, mamy stówkę. Stówkę. Yy, I tak, no to jesteśmy po wojnie i będziemy tutaj próbowali ogarnąć całą, całą tę akcję, więc może na razie pozostajmy w kontakcie, jak to rzekłby Łona. Nowogród, tracimy kupców. Szwajcaria, wykryliśmy szpiega z kraju Szwajcarii. Szwajcarii. Powiedzcie mi pewną kwestię, jedną takową. Czemu wy jeszcze istniejecie tu? Ujawnienie szpiega. Casus belli, rzeźnia, maksymum, maksimum, anektum i, i będzie wszystko super. Synopa, inne tureckiego pochodzenia prowincje.
nam tu troszeczkę psują. Psują nam stabilność w państwie. Tutaj zaś mamy, mamy, mamy dziewięć tysięcy, dziewięć i pół tysiąca potrzebujemy, aby napełnić nasze wojska. Tak, jaką mamy tu technologię? sześćdziesiątą szóstą. Krym zaś posiada sześćdziesiątą. Krym. sześćdziesiąta, zakładam, sześćdziesiąta lądowa to już nic specjalnie dalej nie ma. No dobra. Dobra, mamy też jakieś... Tutaj mamy osiemdziesiątkę w prowincji francuskiej. Tak. Hmm, tutaj jak sytuacja wygląda? Mamy tu jakiś rynek. Ma Maharashtara. O, za słaby jest, nie możemy tutaj utworzyć własnego przyczółka gospodarczego. Likson, jak tutaj stoi, ten też jest dość słaby rynek handlu. Tutaj też jest słaby. Możemy zniszczyć go. Mamy trzysta dwadzieścia dukatonów stąd. Karpaty nam się zbuntowały. No ile was tu jest? Powiecie, cztery tysiące. Tu się już zaraz nimi Berkut zajmie. Zajmie. A tutaj są armie, które miały się stać Berkutem, zgadza się. Tu jest Berkut, który miał sobie odpocząć. Złączyć się z pułkiem w Wrocławiu i ruszyć sobie dalej. Tak. Francja utknęła. Racja. Odwet na Ottomanów. Super. Z tym, że mamy troszeczkę kasus, mówię kasus niesłaby. Więc w sumie mamy dużo tych... O, nie mamy dużo urzędników. Katedra. Skoro możemy to... O, wojna! Wojna! Saudia nam powiedziała wojnę. Mongołowi nam pomogli. W sumie mamy ich w sojuszu. Leinster, Walia, Wielka Brytania, Brazylia, Prusy, Korsyka, Frankfurt. O kuźwa. O kuźwa. No mamy Mongołów, mamy w sojuszu, utworzyliśmy ich, tak? Mm, bo ja nie pamiętam już.
Dobra, mniejsza. Pozwolę mi na przemarsz wojsk. Dobrze, że tu ja w czwórce jest ograniczona ilość traktatów. Austria, opowiadacie. O ja pierdzielę, Kastylia jeszcze. Austria. O ja pierdziule. No toż kuźwa. Będzie troszkę ciężko. Peru się tu... O, fajnie, super, że tu się Peru utworzyło. Peruwieńczycy nie chcą ze mną sojuszu. No cóż. O! Oblężam już tą Brandenburgię. Yy, Barbancję, sorry, memory. Tutaj mamy Barbancję. Tak, to gdzie ta szóstka leci? O ja pierdzielę. Najbardziej to mnie martwi. A, jeszcze Barba... No, super. Najbardziej to mnie martwi tutaj e, Austria w Ameryce. Bo Wielka Brytania specjalnie dba o Amerykę. Tutaj już się Stany Zjednoczone niedługo mogą pojawić. Ale Stany Zjednoczone mógłbym wesprzeć. Pomimo wszystko. Wrocław, Modena, mnóstwo buntów, dostajemy w dupsko. Och, ach, tak. Co robi tutaj ten Berkut? Przejdźcie do Łużyc. Gdzie te bunty wszystkie są? Tylko jeden ma. O ja! Ale to koniec mi się tu zesrało. Ale Karman jest naszym tym wasalem. Jak tam Wracisław, miasto stu mostów. Miasto stu mostów. To nie ma U F O. Własne. O ja, Mandżuria wojna, świetnie. Czyżby Francja była... Gdzieś tam Mandżuria. Ta Mandżuria nie jest taka wielka. My wcale, wiel wcale wielkiej armii tu nie posiadamy, więc to może być kłopot. Mam tu jakiegoś generała.
Tak, jak tu sytuacja wygląda technologicznie, bo wiem, że handel, a idziemy w handel, spoko. Z tego Berkutu. Może się utworzyć coś, fuck. Nacjonaliści? Nie. Oki. Niż. O ja, Austria w niszu. No tak, tutaj jeszcze Austria armię ma. Właśnie co to wojska w Lombardii robią. A co można wykorzystać? Pójdziemy na Saubudię. Dobra, gdzieś tu mamy jakąś armię większą, która mogłaby uderzyć na tą Austrię z tych stron. Mam jedynie armię w tym. W tym. Cóż, uderzymy na Austriaków. Pójdziemy sobie do Serbii. Co pójdzie pięćdziesiąt siedem tysięcy? Ligura. Dobra, gdzieś udało nam się wygrać. Tu, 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 tu. Tu się nam udało wygrać. Super. Udało nam się wygrać. Lecimy y, dobić do tych Austriaków z tej strony. Jolololo. Czy jeszcze tam nie doszli? Z kim oni walczą? Oni tylko walczą z Mandżurią i z Jemenem. Mandżuria to mnie tak średnio. Mandżuria co, co oni tu znaczą? Nic nie znaczą. I o niczym nie świadczą zapewne. Zaprawdę powiadam wam. Mandżuria właśnie spieprza. Się po prostu uczepili nas. Kastylia się obesrała. Popasisko. Polska te bunty szybko tłum. To się Berkut szybko tłum bunty.
Ajajaj, Austria mnie tutaj troszeczkę, o, patrzcie, patrzcie. dwadzieścia siedem tysięcy, pięćdziesiąt siedem, ładny pułk, ładny pułk. O ja, ale bym się spalił. Ach, fuck, yes. Co tutaj Austria chce? Powrót do status quo. Fra- Austrii możemy sobie... Może uda mi się zażądać coś? Nic. To dla, dla Linster by się przydało im bardzo. Więc Austrię warto pojechać. Kastylia status quo. Hmm, to jest taka, jak wygląda sytuacja. Chyba się trochę pogubiłem. Tutaj Austria. O ja pierdzielę, dobry, ten mi padł. A, to tu w sumie, w Indiach to średnio. Dobra, idzie ta osiemdziesiątka, cały czas fuck. Cały czas pauzuję, ale mamy tyle buntów. Dobra, w sumie tu jest za dużo tych, ja uderzę sobie na... Gdzieś przegrałem, o ja. I teraz dopiero przegram. Bo ci mi dojadą. Fuck, dojadą mnie. Co mamy większe morale. Wygraliśmy to. Cicho, dokąd uciekałem? Nie, no to gonimy ich. Przegrana, wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Wycofujemy się. Ale mi się tych, ale Chinoli tam rzuciło. Tutaj Wielka Brytania jest, walczy. Za mnie. Tutaj mamy co? O, tu nie możemy nigdzie. O nie, możemy wrzucić w Kastylię. W Hiszpanię. O kuźwa. Tutaj pójdziemy na... O, o ja pierniczę. Dobra, odbi odbili się. czterdziestka dwójka. Jopur. Ci sobie poradzą tutaj. Wojna jest toczona na zbyt wielu frontach. Mianowicie.
W sumie mamy tam siedemdziesiąt dwa Korpus Mexico. Udało nam się oblężyć. W sumie tu tą hak... O ja, co tu mi się tu, tu podołączało? W wojnę z Mandżurią. Bardzo dużo państw włączyło się. Ming. O, Ming nie jest duży. Ale mi się włączyło to W. O, to jest już większe, ale tu daleko do mnie jestem. Do oblężenia i tą jednostkę, tu jest tytoń, chciałbym tu tytoń. Tą jednostkę tu się wyślę. Ach, kuźwa. Co wy Ming chcecie? Ming to jest Mandżuria, to jest, to nie. Tak już ten, to już można coś mi dać, bo... Ojejej. W sumie fajnie by było zająć tą Mandżurię. Saudia mi się jeszcze wpieprza. Ale żebym się zjadł na tych. Trzeba było mi wojny nie wypowiadać. To tyle tysięcy miałem wojsk. Wszystko mi siadło. Zresztą Hiszpanię tutaj dojdę. Kastylię, sorry. Dobra. Się rozdzielają, to można ich jakoś tu pojechać. Kurczę. Dobra. Po armii mandżurskiej. Po co mi hajsu, jak ja mam tyle hajsu? Super. O co ty Turcja robi?
Dobra, my to mamy problem w Europie głównie. W Europie, yy, mianowicie z tą Saudią zasraną. Ale tu Saudia nie jest jakieś specjalnie wyzwanie. Później się trochę dostało. Teraz pozostaje tylko tą Kastylię dojechać. Będzie spoko. Kastylia, Kastylia. No tu, tutaj trzeba im mm, dojechać tą Amerykę. Szpiegi. Same szpiegi mi wysyłają. O, pff, się posrało. Dobra, uda nam się odbić, się podbić Serbię. Idziemy teraz na Zetę i na Raguzę. Kastylię to zjedziemy tu, całkowicie do góry w Ameryce. Ich może się uda tutaj wygnębić stąd. Ostatnio teraz do statusu quo, jak tutaj sytuacja wygląda. Wielka Brytania zjechana. A te prowincje dla nich nie są jakieś takie specjalnie wartościowe. To Kastylia tutaj jest... E, ich resztki zostały, no w sumie tutaj nic nie mają. Te prowincje, więc tutaj trzeba ich pocisnąć. Wycisnąć od nich, jak najwięcej się da. Zażądaj. Bardzo ładnie, dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści jeden. Dobra. Coś takiego. Zrzeknij się. Uwolnij państwa zapać. O! O nie.
Czechy. Oho, no to swoboda. Państwo zapaść uwolnią. Zjednoczone Państwo Ameryki Środkowej. A, o, rozgryzłem dopiero teraz ten skrót. Dobra. Dobra, to niech się zrzekają tych prowincji. Kiedże na Francję. Wyślij. Ta Brazylia ciskała ich ładnie. Dobra, tak więc z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z gry Europa Universalis cztery Imperium Polskie. Zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się i strzała!